Artysta tu do nas przychodzi, zadajemy mu ten szereg pytań, takich pogłębiających, uświadamiających jego samego przede wszystkim, czy ją samą, po co to robić, po co chce to robić, co jej to da, co, co zaniesie światu, co, co dostaną odbiorcy od niej.
Mhm.
I jak to spotkanie, ostatecznie, bo to jest spotkanie, nie? Pokazywanie swojej twórczości, to jest spotkanie właśnie z drugim człowiekiem, będzie wyglądać.
Tak. I dzisiaj tak się mówi, że wszystko sprowadza się do A I, do sztucznej inteligencji, do tego, że wszyscy siedzą w internecie i to przyjdzie na koncert. No właśnie na koncert przyjdzie spragniony spotkania człowiek.
Widzisz, u nas, Monika, na samym początku jest człowiek w centrum, na samym końcu jest człowiek, który spotyka się z człowiekiem.
Mhm, dokładnie. Tak, tak. Pomiędzy tym jest produkt, marketing, piosenka, teledysk, sesja i te wszystkie K P I i wskaźniki.
K P I, wskaźniki, ale na początku, na końcu jest człowiek, który chce się spotkać.
Tak, tak.